To miał być spokojny program, a wyszła eksplozja na wizji. Dr Szewko wchodzi do studia. Gozdyra gotowa na standardową wymianę zdań, a tu nagle zimny prysznic dla Sikorskiego. Bez krzyków, bez teatralnych min, za to z argumentami, które uderzają jak linijka w szkolną ławkę. Jedno zdanie, drugie, trzecie i kamera łapie Gozdyrę z miną. Czy to naprawdę padło? Padło. I to tak, że temperatura w studiu skoczyła, a w kuluarach podobno zagotowało się jeszcze bardziej. Zapnijcie pasy. Tu ironia wyprzedza fakty.
Argument. Jak się panu podoba wypowiedź ministra spraw zagranicznych, że jednak proszę nie udawać się w te niebezpieczne regiony, bo ja nie mam zakładników na wymianę, mówi minister.
Znaczy, ja przyznam, że pan minister Sikorski przyzwyczaił nas już chyba, że rutynowo się kompromituje prawie codziennie takimi dziwnymi wypowiedziami.
O.
No przecież jeszcze chyba dzisiaj też mówił o tym, że czy o ludobójstwie, czy wczoraj, bo już nie wiem. No przywołane było dzisiaj, prawda, że mu tam słów brakuje. Znaczy, jeżeli mu brakuje słów, może mu ktoś słownik języka polskiego pożyczy i wtedy będzie tych słów miał więcej. A jeżeli się nie zna na prawie międzynarodowym albo na przykład, to nie wiem, nie respektuje zdania Organizacji Narodów Zjednoczonych, Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości, Międzynarodowego Trybunału Karnego, ja mogę tak wymieniać przez pół godziny te organizacje, to może powinien zostać ministrem, nie wiem czego, sportu albo rolnictwa, no nie wiem, może czegoś, co się nie zajmuje w każdym razie sprawami międzynarodowymi.
Zacytuję, bo o te słowa panu chodzi. Pytany o to, jak nazwie to, co się dzieje w strefie Gazy, powiedział, że jest to straszliwa tragedia, ale nie wypełnia jego rozumienia słowa ludobójstwo. Ludobójstwo to jest celowe, z rozmysłem eksterminowanie jakiejś grupy etnicznej. Gdyby Izrael chciał dokonać ludobójstwa, to by to zajęło tydzień czy dwa.
No tak, to jest właśnie, to jest powtórzona dokładnie retoryka izraelska, bo dokładnie to samo mówią właśnie ekstremiści izraelscy, że jakby chcieli wymordować całą ludność, to zrobiliby to szybciej i sprawniej. Natomiast no, pan minister Sikorski w takim razie ignoruje, znaczy może inaczej, jeżeli to jest jego stanowisko, to Polska może powinna, nie wiem, wystąpić z Organizacji Narodów Zjednoczonych, ponieważ występujemy w tym momencie przeciwko tak naprawdę wszystkim tym ciałom, które odpowiadają za prawo międzynarodowe, interpretację tego prawa, z Komisji Praw Człowieka, która to stwierdziła, z licznych komitetów również doradczych, które ostatnio badały przecież sprawę ludobójstwa, nawet takiego specjalnego komitetu, który zajmuje się ludobójstwem na świecie. To przecież nie jest jedyne ludobójstwo. Mieliśmy Rwandę, prawda, chociażby. Zresztą pani, która...
Ale mieliśmy zbrodnię w Buczy i wtedy się nie zastanawialiśmy nad liczbą ofiar, tylko docierały do nas straszliwe obrazy i my tutaj nazywaliśmy to
Tak. To jest zbrodnią wojenną. Właśnie o to chodzi, że...
dobrze, ale pojawiało się obok tego słowo ludobójstwo, bo dla zwykłego człowieka, ja wiem, że są różnice prawne, ale my tutaj, widząc te obrazy, no nie mieliśmy wątpliwości.
Tak. Tak. Nie, no tak, bo mamy zbrodnię przeciwko ludzkości, prawda, w tym jedną z nich jest zbrodnia ludobójstwa.
Znaczy w ogóle to jest stopniowanie zbrodni, dość ciekawa konkurencja, jeśli mogę tak powiedzieć.
Tak. No tak, bo to jest, no jest to rozróżnienie. No w prawie międzynarodowym to rozróżnienie stworzono na podstawie konwencji genewskich, jeszcze wcześniej konwencji haskich. I to, że Polska akurat, znaczy jest to hańbiące dla Polski, że akurat polski MSZ Ignoruje dorobek prawa międzynarodowego, bo Polska zwykle jednak stawała po stronie ofiar w takich sytuacjach i zwykle była, można powiedzieć, w czołówce zarówno kształtowania tego prawa, przynajmniej tego, który mieliśmy na to wpływ, aż do czasów współczesnych. Natomiast w tym przypadku, nie wiem, czy to są osobiste sympatie, antypatie ministra, bo nawet no, jego wiceminister w ogóle twierdzi, że nie ma państwa Palestyna, chociaż żeśmy je uznali. <clears throat> W związku z tym no właśnie zastanawiam się, czy to jest jakaś enklawa eksterytorialna w Polsce. Znaczy są to, ja śledzę to co jakiś czas i są to po prostu wypowiedzi kuriozalne, tym bardziej właśnie na tle tych wszystkich wypowiedzi międzynarodowych. My w ten sposób oczywiście to nie jesteśmy jedyni. Z Palau, Nauru i jeszcze chyba ze dwa takie, Vanuatu jeszcze też zwykle głos właśnie nie uznaje, powiedzmy, tych wszystkich słów potępienia.
Ale to wymienia pan dość egzotyczne dla nas miejsca na świecie, więc...
No bo to są z głosowań ostatnich w Organizacji Narodów Zjednoczonych.
No dobrze, ja nie wiem, bo jeżeli panowie, nie wiem, czy panowie już byli, czy nie, i czy śledzili ten wątek dyskusji, kiedy ja właśnie pytałam polityków, to też słyszałam gdzieś między wierszami takie uzasadnienie, no nie możemy aż tak bardzo, bo się rozdrażnią Stany Zjednoczone, a nasze bezpieczeństwo wisi na Stanach Zjednoczonych, więc uważajmy na słowa.
Znaczy ja po pierwsze nie pozwolę sobie nie zgodzić się z Wojtkiem. Znamy się od dawna, a również nieraz się nie zgadzaliśmy ze sobą.
Tak, tak. Tak jest, ale pięknie, zawsze.
Więc ludobójstwo jest klasyfikacją prawną i żadna organizacja międzynarodowa nie uznała tego jako ludobójstwo, to znaczy żaden trybunał tego nie określił. Prawnicy, którzy idą w tej chwili najdalej, mówią o znamionach ludobójstwa, co jest bardzo ważnym rozróżnieniem, bo jeżeli będziemy czekali na ostateczne sądowe uznanie, to wtedy wszyscy zginą po drodze, więc trzeba przeciwdziałać, a niekoniecznie zagłębiać się w znaczenia słów w tej chwili. Ważniejsze jest, żeby pomóc ludziom tam na miejscu, którzy są w sytuacji dramatycznej i rzeczywiście znamiona ludobójstwa są, a nikt nie ma wątpliwości co do zbrodni wojennych.
No dobrze. I rozumiemy i też jako zwykli ludzie, mniej czy bardziej zwykli ludzie, to znaczy mający jakiś głos w debacie publicznej, że tego typu ekspedycje, jak ta flotylla, są rodzajem desperacji.
I teraz politycy z kolei
Ludzi, którzy chcą zrobić więcej i którzy patrzą na to i mówią, no nie, no nie mogę na to patrzeć, muszę zrobić coś.
są, nie wiem, czy desperacji, ale na pewno aktywizmu.
Mhm.
I aktywizm jest ważny. To znaczy, oczywiście, że można się nie zgadzać z Gretą Thunberg i można się nie zgadzać z takim myśleniem, natomiast aktywizm, który nie czyni nikomu krzywdy, nikt nie zginął, nikt nie poniósł śmierci, natomiast zwraca uwagę na ogromny, dramatyczny problem. Zwraca uwagę na los 2 milionów ludzi, którym domy walą się na głowę, których dziesiątki tysięcy giną, ludzi, którzy są głodzeni.
W związku z tym, znowu, nie jest to działanie, które zmieni świat jednorazowo, ale jeżeli nikt nie będzie krzyczał, jeżeli nikt nie będzie zwracał uwagi, wtedy nie tylko Izrael, ale kraje, które w tej chwili coraz chętniej odnoszą się do siły, bardziej niż do wartości międzynarodowych po to, by budować politykę, będą miały kompletnie otwarte pole.
Znaczy, to jest tak, jeżeli z jednej strony słuchamy ludzi, którzy mówią 11, nie bądź obojętny, a potem mamy jakiś problem, żeby zrobić coś więcej, no to stajemy w rozkroku. No.
Pewnie zawsze będziemy w rozkroku stali i jedni pójdą w prawo, drudzy w lewo, jedni się zdecydują na działanie, inni nie. I warto, uważam, doceniać tych, którzy również działają.
Znaczy ja bym powiedział tak, że po pierwsze to, co jest bardzo pozytywnego, to społeczeństwa.
Pan Wojciech Szewko.
Właśnie to oderwanie polityków od społeczeństw zachodniej Europy, gdzie setki tysięcy ludzi wychodzą co chwila na ulicę. Teraz związki zawodowe, teraz strajk generalny zapowiedziany na piątek, jeżeli się we Włoszech.
W Warszawie też był dzisiaj protest, przecież przed ambasadą, tak?
No ale tutaj to jeszcze nie są tak masowe, natomiast mnie to za...
Rozumiem, ale w ogóle wie pan, w Warszawie, żeby był protest w jakiejś takiej sprawie światowej, to znaczy, że ludzi musi coś bardzo mocno poruszyć.
Polacy, jesteśmy leniwi. No tak, ale tak czy inaczej te społeczeństwa...
No taka jest prawda.
Tutaj właśnie obserwujemy właśnie tam na przykładzie tych panów, którzy byli wcześniej, jak bardzo niektórzy politycy są po prostu oderwani od swojej bazy wyborczej, ale tak samo było na przykład w Wielkiej Brytanii. Dla mnie to była fascynująca ta podróż premiera Wielkiej Brytanii, który na początku kadencji on był właśnie, no mniej więcej tak się wypowiadał jak tutaj panowie, natomiast doszło do buntu w Partii Pracy, doszło do nawet założenia alternatywnej jakiejś tam partii i nagle się okazało, że on uznaje Palestynę, prawda, po tych paru miesiącach, bo zdał sobie sprawę z tego, że albo to zrobi, albo go po prostu właśnie wyborcy jego własnej partii wyniosą go po prostu z tej sali albo wywiozą na taczkach i to się mniej więcej dzieje.
Wyniosą.
Tak jak Jarek powiedział wcześniej, tutaj rzeczywiście Stany Zjednoczone, bo znaczy myśmy sobie dyskutowali wcześniej, więc powiem, <clears throat> to jest bardzo zresztą ciekawa myśl, że Izrael zmierza tymi swoimi działaniami w coś, co nam przypomina trochę Koreę Północną, czyli Korea Północna, która ma jednego protektora, czyli Chiny od lat i praktycznie niewiele więcej. Jak popatrzymy się na te głosowania, które są w Zgromadzeniu Ogólnym Narodów Zjednoczonych, to właśnie mówię, że tam jest Urugwaj albo Paragwaj, już nie pamiętam akurat, te 4 czy 5 państw wyspiarskich, nawet Węgry czasami głosują już przeciw i Stany Zjednoczone i Izrael.
Czyli Izrael zawiesza się bezwarunkowo na Stanach Zjednoczonych, wierząc, że zawsze to będzie skuteczne.
I jakby... Tak, ale to też w Stanach Zjednoczonych trzeba pamiętać, na kim on tak naprawdę się opiera. To jest mało kto o tym wie, ale on się opiera na tak zwanych ewangelikanach. Dlatego właśnie na przykład Netanyahu jest skłócony z Żydami. Przecież to Żydzi właśnie amerykańscy, młodzi zresztą, oni stali od początku na czele protestów przeciwko Netanyahu. Jak zaczęła się ta wojna, były takie słynne okupacje Senatu, to były organizacje żydowskie. On sobie może na to pozwolić, bo wie o tym, że do momentu, dopóki Ci ewangelikanie, którzy akurat są w tej chwili w fazie znowu oczekiwania na Mesjasza, w związku z tym czerwona jałówka, odbudowa świątyni, Izrael na cały świat i tak dalej, bo oni mają też fazy, prawda, oni tam się od 100 lat tam się fazowo to jakby pojawia, to do tego momentu tak naprawdę żaden republikański na pewno wyborca, a i, znaczy, przepraszam, poseł, ani większość demokratycznych po prostu sobie nie może pozwolić, więc do momentu, dopóki nie zmieni się coś w polityce amerykańskiej, tam są pewne przejawy, że być może się zmienia, no to Izrael będzie się czuł bezkarnie.
Im dłużej trwała rozmowa, tym bardziej było jasne, że plan A się rozsypał, a plan B nigdy nie istniał. Dr Szewko nie potrzebował efektów specjalnych, wystarczyło punktować decyzje, przypominać konteksty i zadawać pytania, na które nikt nie lubi odpowiadać. A Gozdyra? Z każdą minutą coraz bardziej w trybie szok i niedowierzanie, jakby realizator zapomniał zmienić ujęcie. A Sikorski? Cóż, według relacji emocje buzowały, bo gdy ktoś nazywa kompromitację po imieniu, to nie brzmi jak komplement. Najzabawniejsze było to, że im ciszej i spokojniej padały argumenty, tym głośniejszy był efekt. Zero awantury, 100% treści. I nagle okazuje się, że najostrzejszą ripostą jest spokój, a największym wrogiem pamięć. Studio dostało lekcję, widzowie popcorn, a komentarze. Cóż, one już piszą się same. Jeśli lubisz momenty, gdy ironia robi robotę, a szok w studiu nie jest pustym hasłem, zostaw lajka, napisz w komentarzu, który fragment był najmocniejszy i subskrybuj, bo kiedy argumenty trafiają w punkt, mikrofony milkną szybciej niż oklaski.